Witam Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej przewodniczącego S L D, szefa klubu Lewicy Grzegorza Napieralskiego wraz z posłami, posłem Stanisławem Wziątkiem, posłem Markiem Wikińskim i posłem Tadeuszem Iwińskim. Szanowni Państwo, zanim przejdziemy do spraw międzynarodowych, czyli do tematu konferencji, sprawa gorąca, bieżąca, e, tematu ustawy medialnej i poprawek Senatu do ustawy medialnej. Dwa zdania w tej sprawie. Pan poseł Stanisław Wziątek, potem komentarz pana przewodniczącego i przechodzimy do spraw międzynarodowych. Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, media muszą mieć gwarancję prawidłowej realizacji zadań publicznych. To dla nas, dla naszego klubu, sprawa wiarygodności i honoru. Propozycje, które składają posłowie, senatorowie w trakcie debaty nad ustawą medialną, są po prostu nie do zaakceptowania. Są odejściem od propozycji, które zostały wynegocjowane i które dają gwarancję, że po zlikwidowaniu abonamentu będzie taki poziom minimum finansowania mediów, który da szansę na realizację zadań na takim poziomie, żebyśmy wszyscy mogli czuć się zadowoleni. Jestem głęboko przekonany, że pan przewodniczący klubu Platformy Obywatelskiej Zbigniew Chlebowski, z którym jesteśmy w kontakcie w tej sprawie, doprowadzi do sytuacji, w której te fatalne propozycje zostaną wyeliminowane. Taką drugą złą propozycją jest uczestniczenie ministra finansów w procesie podejmowania decyzji związanej z kształtowaniem budżetu mediów. To jest propozycja także nie do zaakceptowania i wierzę i apeluję do wszystkich senatorów, że nie będzie to przyjęte, bo to złamie ustalenia i całkowicie zmieni filozofię, która została przyjęta przy przyjmowaniu projektu ustawy.
Dziękuję bardzo i pan przewodniczący Napieralski. Bardzo proszę.
Przestrzegamy senatorów Platformy Obywatelskiej o tym, żeby naprawdę nie zniszczyli tego, co udało się zrobić w parlamencie, bo mogą pogrzebać ustawę medialną i znowuż będziemy mieli to, co było do tej pory. Rzecz dzisiaj bardzo ważna, szanowni państwo, to dyskusja nad nowym, starym szefem komisji. Chcielibyśmy wyrazić swój pogląd w tej sprawie. Otóż dla Polski będzie to dobry wybór. Dotychczasowy szef komisji to osoba, która sprzyjała Polsce, pomagała w naszych przedsięwzięciach. To osoba, która bywała tutaj na miejscu w Polsce, na różnych naszych uroczystościach, ale też kiedy podejmowaliśmy bardzo ważne decyzje i walczyliśmy o nasze interesy. Ale to zły wybór dla Europy. Przypominamy, że to postać wywodząca się z konserwatywnej prawicy, osoba odpowiedzialna za to, że kryzys w Europie jest tak głęboki. Przypominamy choćby debatę w Parlamencie Europejskim dotyczącą tak zwanych agresywnych funduszy inwestycyjnych, gdzie właśnie Te fundusze są jednymi z, jedną z przyczyn kryzysu w Europie i na świecie, więc to nie gwarantuje, takie działanie nie gwarantuje, że teraz, kiedy Europa potrzebuje systemowego działania w walce z kryzysem, że właśnie postać szefa komisji taką gwarancję nam da. Druga sprawa to sprawa dotycząca szefa Parlamentu Europejskiego. Wczoraj minister Dowgielewicz powiedział, że bardzo wiele zależy od siedmiu parlamentarzystów Sojuszu Lewicy Demokratycznej. To prawda. My możemy przekonywać frakcję europejskich socjalistów. Problem jest tylko jeden. Nikt z Sojuszem Lewicy Demokratycznej nie chce na ten temat rozmawiać. Ja nie wiem, jak Donald Tusk prowadzi walkę o szefa Parlamentu Europejskiego, jak zbiera koalicję w Europie, ale przypominamy, że aby kandydatura została zaakceptowana, dwie największe frakcje muszą się zgodzić. A co my mamy powiedzieć szefowi naszej frakcji, Martinowi Schulzowi, skoro nie wiemy, jakie są postanowienia polskiego rządu, wizja pana premiera Donalda Tuska? To bardzo zły sygnał i to może doprowadzić do tego, że Jerzy Buzek będzie tak naprawdę postacią zagrożoną, jeżeli chodzi o wybór przewodniczącego Parlamentu Europejskiego.
Szanowni Państwo, i dwóch naszych przedstawicieli przed Zgromadzeniem Parlamentarnym Rady Europy, które rozpoczyna się od poniedziałku. Bardzo proszę, pan poseł Tadeusz Iwiński, wiceszef frakcji w zgromadzeniu. Bardzo proszę.
Najpierw chciałem dodać kilka słów na temat kandydatury Jose Manuela Barroso, a także pana premiera Buzka. Otóż Barroso to jest sprawny menadżer, człowiek może nie pełen wielkich wizji i zapewne on zostanie wybrany, ponieważ tak się stało, że dzisiaj mamy tylko dziewięć rządów na dwadzieścia siedem socjalistycznych i socjaldemokratycznych, czyli ta większość zostanie zapewne ustanowiona, znaleziona. Natomiast trzeba powiedzieć otwarcie, że Zieloni, ale zwłaszcza socjaliści, bardzo krytycznie odnosili się do tego, iż on jako szef Komisji Europejskiej nie potrafił zaproponować właściwej odpowiedzi Unii na kryzys globalny. Także w kilku innych sprawach działał zgodnie z tytułem starego polskiego filmu Major opóźnia akcję. Co do Jerzego Buzka, to najbardziej nas martwi to, iż ani Platforma Obywatelska, ani rząd, ani sam Jerzy Buzek, który ma wielkie szanse być wybranym również ze względu na to, że nadszedł czas i my popieramy jego kandydaturę, iżby przedstawiciel nowej części Europy stanął na czele tego jednego z najważniejszych jedenastu organów Unii Europejskiej, nie przedstawili wizji, jaka ma być Unia Europejska.
Jaka ma być Unia Europejska, jak, jakie mają być relacje Unii z innymi centrami cywilizacyjnymi. Proszę Państwa, kazus tego, co się dzieje dzisiaj w Iranie, kazus próby utworzenia nowego sojuszu Chin, Indii, Rosji i Brazylii pokazuje, że dla Unii to jest kluczem. Na ile ma być to struktura federacyjna i, i konfederacyjna, jakie mają być relacje Unii z osłabioną, ale wciąż kluczową Ameryką, z Chinami, Indiami i tak dalej. Tego nie ma. Co więcej, ja powiem coś, co Państwo może zdziwi. Otóż uważam, że funkcja sekretarza generalnego Rady Europy, najstarszej organizacji na kontynencie, sześćdziesięcioletniej, mającej wiele kluczowych instytucji w swoich rękach, jak zwłaszcza Trybunał Strasburski Praw Człowieka, jest ważniejsza od funkcji szefa Parlamentu Europejskiego. Jerzy Buzek, którego, powtarzam, kandydaturę popieramy, jeżeli będzie wybrany, będzie wybrany na okres dwuipółletni. Chciałem się zapytać, kto z Państwa pamięta, jak się nazywał przewodniczący Parlamentu Europejskiego ponad dwa lata temu w poprzedniej półkadencji? Kto z Państwa pamięta? Natomiast Włodzimierz Cimoszewicz, Cimoszewicz, który jest bardzo dobrze przygotowanym kandydatem, stałby na czele całej wielkiej organizacji. Zobaczymy, czy dojdzie do głosowania w przyszłym tygodniu. My oczywiście będziemy popierali jego kandydaturę. Tam na skutek sporu między Komitetem Ministrów i Zgromadzeniem Parlamentarnym może się zdarzyć taki wariant, że to głosowanie byłoby to niekorzystne z różnych powodów, zostało odłożone na październik. I ostatnia inna uwaga. Otóż, proszę Państwa, dzisiaj dos- doszło na posiedzeniu Komisji Kultury i Środków Masowego Przekazu do bulwersującego wydarzenia. Mianowicie projekt klubu Lewicy w sprawie uczczenia ofiar zamachu majowego tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku został odrzucony w pierwszym czytaniu w brutalny sposób. Nawet nie przyjęto takiej bardzo łagodnej autopoprawki. Tam nie ma ani odniesienia do żadnego nazwiska, nie ma żadnych wątków politycznych i to jest godne ubolewania, że wysiłki P S L-u od kilku lat i, i wysiłki klubu Lewicy są utrącane i czyni to zwartym frontem prawica w swoich obu postaciach, jak doktor Jekyll i mister Hyde, czyli Platforma Obywatelska i PiS, więc my zapowiadamy, że w przyszłym roku, gdy się będzie zbliżała kolejna rocznica zamachu majowego, i P S L, i S L D, i Klub Lewicy wspólnie złożymy taką, taki projekt uchwały, bo chodzi o to, żeby wyciągnąć właściwe wnioski. I wydawało się nam, że w dwudziestolecie zmian demokratycznych w Polsce, jak memento trzeba nie tylko uczcić pamięć, ale powiedzieć, jak nie można stosować niedemokratycznych metod i w jaki sposób próba stawiania indywidualnych interesów czy partyjnych, wąsko rozumianych interesów nad interesami ogólnonarodowymi jest szkodliwa.